Szeryf internetu, słucham. Kilka godzin temu w Hiszpanii
You set the tea light on the table.
uległ katastrofie pociąg tak zwanych szybkich prędkości.
Its flicker a delicate tease of what you might see.
Prawie już u celu wyskoczył z szyn
The early shadows barely breathe in that intimacy.
i bilans ofiar jest potężny.
As you look,
Do chwili obecnej jest to siedemdziesiąt siedem osób, ale zapewne po zakończeniu akcji ratowniczej ten bilans może się powiększyć, a może nie, czego życzę wszystkim.
as you read, recognition bursts, its brightness the brightest sun reflecting on the field of snow, so in that moment the whole room explodes. We start as a white cube with a floor and a wall, where we put up our ideas and imaginary things, and then we take them down.
To straszna tragedia. Kiedyś sam przeżyłem katastrofę kolejową, więc wiem, co czuły te osoby, które zdążyły w ogóle zarejestrować w swojej pamięci fakt katastrofy.
In this space, we speak of the color white, the color of all colors combined, the color of all emotions.
Dla rodzin, które straciły osoby, straciły bliskich w tym wypadku, jest to oczywiście największa tragedia.
You set the tea light on the table.
Dlatego też w imieniu swoim, w imieniu wszystkich swoich widzów, w imieniu członków Stowarzyszenia Szeryf Internetu przyłączam się do bólu tych osób.
Its flicker a delicate tease of what you might see. The early shadows barely breathe in that intimacy.
Chcę powiedzieć Wam, że mimo iż jesteśmy z dala od Was, jesteśmy z Wami.
As you look, as you reach,
Chcę przypomnieć, że mimo wszystkich problemów i trudności żyjemy naprawdę we wspólnej Europie.
recognition bursts, its brightness the brightest sun reflecting on the field of snow, so in that moment the whole room explodes. We start as a white.